Nic łatwiejszego niż proste w układzie współrzędnych Cię w tym dziale nie spotka. Serio, nie ma się czego obawiać. Pokażę Ci dzisiaj wszystko, co musisz wiedzieć, żeby zrozumieć ten temat raz na zawsze. A jeśli jeszcze nie wiesz, czym różni się postać kierunkowa prostej od postaci ogólnej, to spokojnie, na to pytanie też znajdziesz odpowiedź w tym filmie. Plan jest taki, najpierw krótka teoria, żebyś wiedział w ogóle, o co w tym chodzi, a później lecimy do zadanek, żebyś nauczył się wykorzystywać to w praktyce. A żeby Ci pomóc jeszcze bardziej, to przygotowałem dla Ciebie kartę wzorów stworzoną specjalnie tego działu, żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Będziesz ją mógł odebrać za darmo w dalszej części odcinka, więc oglądaj do końca. A więc przechodząc do części teoretycznej, to musisz wiedzieć, że są tylko dwa rodzaje równań, za pomocą których można opisać nasze proste, więc chodź, już Ci je omówię. A więc pierwszą postacią równania jest równanie w postaci kierunkowej. Prostą w postaci kierunkowej opisujemy równaniem y równa się ax plus b, gdzie a jest współczynnikiem kierunkowym, a b jest wyrazem wolnym. Nasze a możemy obliczyć, korzystając z tego, że jest to tangens kąta alfa, czyli tangens kąta, pod którym nasza prosta jest nachylona do osi OX. Natomiast jeśli mamy podane współrzędne dwóch punktów, przez które przechodzi nasza prosta, np. współrzędne a i b, to jesteśmy w stanie od razu wyznaczyć równanie kierunkowe naszej prostej. Wystarczy, że skorzystamy sobie z tego wzoru, że y minus ya jest równe a razy x minus xa, gdzie nasze a to tak naprawdę yb minus ya przez xb minus xa. A jeśli mamy podane dwie proste, to korzystając ze współczynników kierunkowych a, tych prostych, jesteśmy w stanie powiedzieć, czy te proste są do siebie równoległe, czy może prostopadłe. A więc dwie proste będą do siebie równoległe wtedy, kiedy ich współczynniki kierunkowe będą sobie równe. Natomiast dwie proste będą prostopadłe wtedy, kiedy współczynnik kierunkowy jednej prostej razy współczynnik kierunkowy drugiej prostej jest równy minus 1. I postać kierunkowa prostej to postać, z której będziemy korzystali w 99% przypadków. Jest ona zdecydowanie najwygodniejsza i najłatwiejsza do liczenia. Ale co z tym 1%? No właśnie. Jest jedno ograniczenie, o którym już Ci mówię. Jeśli prosta będzie prostopadła do osi OX, to niestety będziesz musiał skorzystać z postaci ogólnej, do której zaraz sobie przyjdziemy. Po prostu nie jesteś w stanie zapisać wzoru z postaci kierunkowej w taki sposób, żeby wyszła nam pionowa prosta linia. A więc przejdźmy już do równania prostej w postaci ogólnej i tutaj już omówię Ci ten szczególny przypadek, o którym przed chwilką Ci wspomniałem. Prostą w postaci ogólnej opisujemy równaniem ax plus by plus c równa się 0. Jeżeli a będzie równe 0, to prosta jest równoległa do osi OX. Natomiast jeśli b będzie równe 0, to prosta jest równoległa do osi OY, czyli tak naprawdę jest prostopadła do osi OX i to jest właśnie ten szczególny przypadek. Natomiast jeśli c będzie równe 0, to prosta przechodzi przez początek układów współrzędnych. I mając podane dwie proste w postaciach ogólnych, również jesteś w stanie stwierdzić, czy są one do siebie równoległe, czy prostopadłe. Będzie to tutaj nieco trudniejsze, więc jednak mimo wszystko polecałbym się trzymać postaci kierunkowej, natomiast już pokażę Ci, jak możesz też to zrobić, mając podane postacie ogólne. A więc proste są do siebie równoległe wtedy, kiedy a1 razy b2 odjąć a2 razy b1 jest równe 0. Natomiast proste są do siebie prostopadłe wtedy, kiedy a1 razy a2 dodać b1 razy b2 jest równe 0. A więc to tyle z teorii, nic więcej Ci już nie będzie potrzebne, a żebyś nie musiał co chwilę wracać do tego odcinka do części teoretycznej, to wszystko umieściłem oczywiście w karcie wzorów, którą za sekundkę będziesz mógł odebrać. A my przejdźmy sobie już do części praktycznej i wspólnie rozwiążmy kilka zadanek. A jeśli jesteś ambitny i masz dość problemów z matematyką, to zapisz się na korepetycje w zespole Wzorowanie. Wystarczy, że wyślesz do mnie wiadomość prywatną na Instagramie. Możesz również zaobserwować mój profil po więcej matematyki, bo regularnie dzielę się tam przydatnymi materiałami. Zadanie pierwsze to taka absolutna podstawa. Dowiesz się w nim, jak wyznaczyć równanie prostej równoległej i prostej prostopadłej do prostej podanej w poleceniu. A więc mamy podane równanie prostej k, y równa się 7x minus 3 oraz punkt P o współrzędnych minus 14, minus 3. No i musimy wyznaczyć równanie kierunkowe prostej L, która na samym początku jest równoległa do prostej K i prostej L, która jest prostopadła do prostej K w podpunkcie B i wiemy oczywiście, że prosta L przechodzi przez nasz punkt P, więc w jaki sposób możemy to zrobić? Na początku zacznijmy od prostej L, która jest równoległa do prostej K, więc wiemy, że żeby proste były równoległe, to znaczy, że ich współczynniki kierunkowe muszą być takie same, czyli nasze AL musi być równe AK, natomiast nasz współczynnik kierunkowy w prostej K jest równy 7, więc AL musi być po prostu równe 7. Czyli już naszą prostą L możemy sobie zapisać, że jest to y, które jest równe 7x dodać b. No i jak doliczyć się do tego wyrazu wolnego? Tutaj należy skorzystać z tego, że znamy dokładnie współrzędne punktu P, przez który przychodzi nasza prosta L. Te współrzędne to jest minus 14, minus 3, czyli piszemy punkt P minus 14, minus 3 zawiera się w prostej L. I teraz co robimy? Minus 14 to współrzędna x-owa, minus 3 to współrzędna y-owa, więc minus 3 równa się 7 razy minus 14 dodać b, czyli minus 3 jest równe minus 98 dodać b, czyli nasze b jest tak naprawdę równe 95. No i teraz możemy sobie już zapisać równanie prostej L, czyli L dwukropek y równa się 7x dodać 95 i ta prosta L jest równoległa do prostej K podanej w poleceniu. Natomiast teraz przejdziemy sobie do podpunktu B i tutaj musimy wyznaczyć prostą L, która jest z kolei prostopadła do prostej K. Więc żeby proste były do siebie prostopadłe, to mnożenie ich współczynników kierunkowych musi być równe, słuchajcie, minus 1, czyli AL razy AK, AK jest równe 7, musi być równe minus 1, czyli nasze AL, słuchajcie, musi być równe minus 1 siódmej. Skoro AL jest równe minus 1 siódmej, to sobie możemy wypisać równanie prostej L, czyli y równa się minus 1 siódma x plus b i wiemy również, że punkt P po raz kolejny zawiera się w naszej prostej L. Punkt P miał współrzędne tutaj wyżej wypisane, czyli minus 14, minus 3, więc wiemy, że minus 3 jest równe minus 1 siódma razy minus 14 dodać b. No i teraz wystarczy, że obliczymy sobie ten wyraz wolny b, czyli minus 3 równa się minus 1 siódma razy minus 14, to siódemka się skróci oczywiście z 14 na 2 i na 1, więc otrzymamy 2 dodać b, czyli nasze b będzie równe po prostu minus 5.
Czyli skoro b jest równe minus 5, to nasza prosta L jest opisana równaniem y równa się minus 1 siódma x odjąć 5 i to jest nasza prosta prostopadła do prostej podanej w poleceniu. Tak jak obiecałem, mam dla Ciebie kartę wzorów, którą stworzyłem specjalnie do tego działu. Znajdziesz w niej wszystkie potrzebne wzory, twierdzenia i tym podobne rzeczy, które będziesz musiał znać na nadchodzącym teście. Wszystko jest podparte rysunkami i przykładami, żebyś mógł zrozumieć cały materiał w możliwie najłatwiejszy sposób, oszczędzając masę czasu. Sporo osób już ją odebrało i jest mega zadowolonych, więc nie przegap swojej szansy, a link do jej pobrania za darmo znajdziesz tam na dole w opisie filmu. A w zadaniu drugim będą nas prosili o to, żebyśmy wyznaczyli tangens kąta nachylenia naszej prostej K do osi OX i w jaki sposób to zrobić. Na samym początku musimy zauważyć, że tangens kąta nachylenia to jest to samo, co współczynnik kierunkowy naszej prostej. Czyli w momencie, w którym wyznaczymy sobie A, czyli współczynnik kierunkowy, to będziemy oczywiście od razu znali tangens kąta nachylenia. Więc w jaki sposób możemy wyznaczyć ten współczynnik kierunkowy? To nasze A obliczamy sobie korzystając ze wzorku, że to jest YB odjąć YA podzielić przez XB minus XA. Oczywiście ten wzorek znajdziecie w kartach wzorów. Więc w jaki sposób możemy to policzyć? No już nic innego nie wchodzi w grę niż podstawianie. YB to jest to samo co minus 5, więc piszemy sobie minus 5, odjąć YA, które jest równe 1, następnie mamy XB, XB jest równe minus pierwiastek z 8, natomiast pierwiastek z 8 to jest to samo co pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 2, więc możemy powiedzieć, że jest to 2 pierwiastki z 2. Czyli mamy tak naprawdę minus 2 pierwiastki z 2, no i odjąć XA, nasze XA jest równe pierwiastek z 2, więc mamy minus pierwiastek z 2. Czyli tak naprawdę w liczniku otrzymujemy sobie minus 6, w mianowniku otrzymujemy sobie minus 3 pierwiastki z 2. Więc co teraz widzimy? Na pewno minus z minusem nam się skracają, trójka nam się skróci z szóstką na jedynkę i na dwójkę, więc tak naprawdę otrzymamy sobie, że jest to 2 podzielić przez pierwiastek z 2. No i teraz możemy sobie jeszcze usunąć niewymierność. Więc wystarczy, że pomnożymy sobie razy pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2, wtedy w liczniku otrzymujemy 2 pierwiastki z 2, w mianowniku dwójkę, dwójki nam się skracają i otrzymujemy pierwiastek z 2. Więc wiemy, że ten współczynnik kierunkowy a jest równy właśnie pierwiastkowi z 2, a to jest z kolei tangens kąta nachylenia, czyli tangens alfa jest równy pierwiastek z 2 i to jest już odpowiedź tego zdania. Więc może i polecenie brzmiało troszeczkę niezrozumiale, no bo pojawił się tangens, pojawiło się jakieś nachylenie prostej, natomiast wcale skomplikowane to nie było. Nadchodzi sprawdzian, czasu jest coraz mniej, a ty dalej nie zabrałeś się za przygotowania? Zapisz się na kurs i ogarnij cały ten dział wzorowo. Dołączając do kursu przygotujesz się do testu znacznie lepiej, bo każdy z tematów podzieliłem na trzy części. Część wstępna, która jest właśnie tym odcinkiem, ale bez reklam, część z pewniakami, czyli zadaniami, które mają największą szansę pojawić się na twoim sprawdzianie, oraz część z najcięższymi zadaniami na wypadek, gdyby twój nauczyciel miał cię czymś zaskoczyć. A dodatkowo w bonusie otrzymasz przykładowy sprawdzian do samodzielnego rozwiązania, by wzmocnić twoją pewność siebie, dostęp do społeczności kursantów, w której zawsze znajdziesz pomoc i wsparcie, oraz kartę wzorów przygotowaną specjalnie pod ten dział, Żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Kliknij link w opisie i zobacz, co jeszcze zyskasz, dołączając do kursu. A w zadaniu trzecim dowiesz się, jak w praktyce wyznaczyć równanie prostej w postaci ogólnej i pokażę Ci tutaj mój sprytny sposób, żebyś nie musiał nie wiadomo ile się z tym męczyć. Więc musimy wyznaczyć równanie prostej przechodzącej przez punkt A oraz przez punkt B i w jaki sposób możemy to zrobić. Słuchajcie, zawsze jak macie wyznaczyć równanie prostej, wychodźcie sobie zawsze od wzoru na postać kierunkową, czyli po prostu skorzystamy sobie z tego tradycyjnego wzoru y minus ya równa się nasze a razy x minus xa. Wiemy oczywiście, że to nasze a jest tym samym a, które liczyliśmy w poprzednim zadaniu, czyli tak naprawdę wiemy, że jest to yb odjąć ya podzielić przez xb odjąć xa i mnożymy sobie wszystko razy x minus xa. No i teraz wystarczy, że podstawimy sobie już nasze punkty A i B do równania właśnie tej naszej prostej, więc sobie to w tym momencie zróbmy. Czyli nasza prosta L jest opisana równaniem y minus ya. Ya był równy 7, czyli mamy y minus 7, to się równa yb, który był równy minus 2, czyli mamy minus 2 minus 7 podzielić przez xb, który był równy minus 1, czyli mamy minus 1 minus xa, czyli minus minus 4, czyli tak naprawdę jest to plus 4 razy x minus xa. Xa było równe minus 4, więc tutaj również jest plus 4. Czyli możemy sobie powiedzieć, że y minus 7 jest to to samo, co w liczniku jest minus 9, w mianowniku jest trójka razy x plus 4. Co jest następnie? Y minus 7 równa się minus 9 przez 3 jest to minus 3 razy x plus 4, czyli nasza prosta L jest opisana równaniem y równa się, to minus 7 już sobie przerzucę tutaj oczywiście na stronę prawą, czyli jest to minus 3x po wymnożeniu. Następnie mamy minus 3 razy 4, czyli jest to minus 12, ale dodając sobie tą siódemkę jest to tak naprawdę minus 5. I słuchajcie, nasza prosta L w postaci kierunkowej jest opisana równaniem y równa się minus 3x minus 5. I wszystko teoretycznie wydaje się spoko, tylko że mamy postać kierunkową, a prosili nas w poleceniu o postać ogólną. Więc w jaki sposób możemy przejść do postaci ogólnej? Przypomnę Wam, jak ona w ogóle wygląda. Jest to ax plus by plus c równa się 0. Czyli jak widzicie, x, y oraz wyraz wolny są na jednej stronie i całość ma być przyrównana do zera. Więc my doprowadźmy sobie wszystko do identycznej postaci. Czyli możemy minus 3x przerzucić sobie na lewą stronę oraz minus 5 przerzucić sobie na stronę lewą, więc wtedy otrzymamy 3x dodać y dodać 5, które jest równe 0. I to jest już dokładnie nasza postać ogólna. I teraz muszę Wam jeszcze powiedzieć, że ta nasza trójka to jest nic innego niż nasze a, które zaznaczyliśmy tutaj. Nasza jedynka, która stoi przy y, to jest po prostu nasze b, a nasze c jest równe piątce, czyli dokładnie temu wyrazowi wolnemu. I w taki sposób należy przekształcać równanie prostej w postaci kierunkowej do równania prostej w postaci ogólnej. Także to już był wstęp do tematu proste w układzie współrzędnych, a jeśli chcesz poznać pewniaki oraz najtrudniejsze zadania z tego tematu oraz całego tego działu i odebrać masę bonusów, to dołącz do kursu, do którego link masz oczywiście w opisie. A jeśli chcesz ogarnąć resztę tematów z całego tego działu, to wbijaj koniecznie na tą playlistę.